Kochani, to jest trochę świadectwo, trochę podziękowanie. Przede wszystkim e, chciałbym wam podziękować za to, co zrobiliśmy. Widać było wczoraj, ale robiliście od dawna. Ale też ten wczorajszy dzień to jest świadectwo tego, że Biblia mówi prawdę. Doświadczyliśmy tego na własnej skórze. Biblia mówi, że jesteśmy organizmem. Jeżeli chcecie zobaczyć organizm, jest jedna głowa. W tej głowie jest dwoje uszu, e, dwoje uszu, dwoje oczu. Mam dwie ręce. Wewnątrz mam parę innych narządów. Jestem średni z anatomii, nie będę się ośmieszał. Biblia uczy, że żaden nie jest bardziej albo mniej potrzebny, tylko każdy jest do czego innego potrzebny. I czasami ktoś usłyszy, że jest w zborze taka czy inna inicjatywa i powie: a, ja nie potrafię, ja nie mogę. Nie, wczorajszy dzień był świadectwem tego, że jak pewna kobieta w Biblii zrobiła tylko to, co mogła, to wczoraj było tak samo. Każdy zrobił to, co mógł i to było jedno piękne, wspólne dzieło. Oczywiście nie, nie czujcie się dotknięci, jeżeli kogoś z imienia pominę, ale nie każdy jest tak zdolny, zdolny plastycznie jak Marysia, która przygotowała plakaty czy plakietki, ale plakaty i plakietki byłyby na nic, jeżeli ktoś nie pożyczyłby własnej przyczepy, czy nie pojechałby z własną przyczepą po namiot, który był potrzebny. A co z tego, że ktoś by pojechał po namiot, jeżeli nie byłoby kilku innych, którzy byli chętni go rozłożyć? I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Co z tego, że byłby namiot, jeżeli nie byłoby kogoś, kto rozdał ciasto, kto doniósł to ciasto, które szybko znikało? A po co to wszystko by było, jeżeli nie byłoby tego, kto powiedział tym dzieciom Ewangelię? A ktoś powie, ale ja nie umiem tak przed ludźmi mówić Ewangelii. To przygotuj fizycznie ten piknik, a kto inny powie. I wczoraj tego doświadczyliśmy. To jest wielkie świadectwo. Szkoda, że na przykład Kacprowi z Asią się wczoraj nie udało. No myślę, że Ewa byłaby zachwycona, a wy też byście się nie nudzili. Wszystkiego najlepszego, niech ci Pan Bóg błogosławi. Miała być wczoraj fajna impreza tutaj, ale mam nadzieję, że też miałaś dobrą. Będą kolejne, nie przejmuj się. Ale kochani, chciałbym wam podziękować każdemu za to, co zrobiliście. Jedni robili przez całe trzy tygodnie i też ktoś może powiedzieć, że na przygotowanie dużej imprezy to jest mało czasu. W ostatniej pieśni śpiewaliśmy, on czas w swej dłoni ma.
Może było mało, ale było wystarczająco. Także chciałbym podziękować tym, którzy przyjechali przed pracą albo po pracy, bo nie byli w stanie poświęcić całego dnia. I chcę podziękować tym, którzy przez całe trzy tygodnie przykładali ręce. Tak jak powiedziałem, nie poczujcie się dotknięci albo pominięci, jeżeli na głos nie wymieniłem, Pan Bóg was widział. A jeżeli zrobiliście w imieniu Jezusa tylko jedną drobną rzecz, podaliście kubek zimnej wody, nie stracicie swojej zapłaty. Także dziękuję, niech Pan Bóg wam błogosławi i wynagrodzi. I niech to będzie zachęta do kolejnych służb.